Jeśli chodzi o sprzedaż, bo często jest tak, że rozmawiając z freelancerkami, osobami, które zajmują się mediami społecznościowymi, marketingiem, które dołączają do mojego mentoringu biznesowego Klub Wolnych Ninja, w którym uczę i pokazuję, w jaki sposób płynnie przejść do zarabiania stabilnych dziesięciu tysięcy miesięcznie na rękę z plusem, bo często dziewczyny przechodzą tą granicę. Więc wtedy, kiedy rozmawiam z nimi, to bardzo często temat sprzedaży jest pierwszym, który najchętniej by oddelegowały. Że bardzo dużo jest osób, które właśnie dlatego pracują w agencjach marketingowych, bo lubią ten element pracy marketingowej, czyli lubią to, co robią dla klientów, ale temat sprzedaży jest im totalnie obcy. Właśnie to outsourcują wtedy, pracując w agencji, bo tak naprawdę <laughs> robicie wszystko. Jest wiele osób, które pracują w agencjach marketingowych, które poza sprzedażą robią wszystko dla klientów, czyli dzwonią z nimi, kontaktują się, robią spotkania, robią plany komunikacji, publikują rzeczy, zlecają sesje zdjęciowe, robicie wszystko dla klientów. Jedyne, co robi dla Was agencja, to to, że być może czasami zapewnia Wam biuro, do którego chodzicie i koleżanki z pracy, być może zapewnia Wam to outsourcowanie, czyli jest jakiś zespół, któremu możemy część rzeczy oddelegować i zapewnia Wam sprzedaż.